Cześć, Alusie, z tej strony Elis i witam Was w kolejnym przeglądzie kitów, a tym razem jest to łazienka z klasą autorstwa Syp, która została Sybule, która... Sybule? Sybule? To te francuskie nazwy. <laughs> Która stworzyła tę kolekcję wraz ze współpracą z EA, do której mam kod dzięki właśnie EA Creator Network i mam kod dla Was i dla siebie. A tutaj, jak w ostatnim odcinku, również będzie do zdobycia kod dla Was. Musicie znaleźć, bo będzie w tym filmie gdzieś tam rozmieszczony, będzie kod, trzeba go poskładać i kto pierwszy ten zrobi, to zrobi, to będzie mógł się cieszyć właśnie tą kolekcją. No i cóż, zaczynamy. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj jest, no bo jak zawsze moje oczekiwania są bardzo wysokie, tym bardziej, że Syp robi tak cudowne rzeczy. Ja uwielbiam jej custom content, więc mam nadzieję, że się nie zawiodę. Zobaczmy. Ja już tutaj sobie przygotowałam jakieś małe pomieszczenie i już mogę położyć sobie lampy, żeby trochę oświetlić to tutaj. I już widzę, że lampy są super. Już widzę, że są świetne i że będą mi się podobały. Jep, podobają mi się. Do tego są jeszcze kinkiety. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają i wiem, że będą mi się podobać już chyba te kity. Mamy również ścianę i podłogi. Ściany w bardzo modnym takich kafelkach, takich płytkach właśnie podłużnych. Mi się one bardzo podobają. Szkoda, że w moim mieszkaniu jest już zrobiona łazienka, tak to bym sobie zrobiła właśnie w takim <laughs> stylu. Ale słuchajcie, mój ulubiony, jeden z ulubionych kolorów, jeśli chodzi o wystrój, jeśli chodzi właśnie o takie rzeczy, to jest taki sage green, taki właśnie szałwiowy, coś takiego. Moje wesele było w takim, to tak troszeczkę właśnie w takiej eukaliptusowo-szałwiowej zieleni. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba, cudowne. I są różne kolory, więc myślę, że i dla wielbicieli ciemnych łazienek, i dla wielbicieli jasnych łazienek na pewno coś się znajdzie. Taka sama jest podłoga, dosłownie w tych samych kolorach, takie samo wykonanie, więc zobaczcie, no. Jest dopasowanie, choć ja nie wiem, czy lubię takie połączenie właśnie kolorów tych samych na ścianach i na podłodze, żeby było idealnie, bo wtedy mam wrażenie, że jesteśmy w takim, no takim, nie wiem, zapomniałam, jak to się po polsku mówi, takiej kostce, o, takiej zamkniętej kostce. Wiecie co? Wiecie co, zaszalałam i wzięłam okna z witrażem. <laughs> Wzięłam kościelne jakieś okna. Ale są ładne. Okna są ładne, ale niekoniecznie mi pasują do tej łazienki, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, patrzmy, co mamy. Czy są tutaj gotowe pomieszczenia? Nie ma gotowych pomieszczeń, dlatego przechodzimy od razu do mebli. No i mebli jest bardzo mało, ale mam nadzieję, że jakoś to nadrobią. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od półki. Czyli są półki, które mam nadzieję, że one będą mocno funkcjonalne, bo jeśli nie, to się wkurzę. I mamy też taką półściankę, których nie było. Których nie było wcześniej takich, a czasami by się przydało na przykład za toaletę czy za wannę, więc wtedy można sobie tak... A ciekawe, czy można tak, czy to by było na przykład... Nie no, byłoby funkcjonalne na pewno.
<laughs> Śmiesznie to wygląda, jak tak wystaje. Ale jakie to ma kolory w ogóle? Bo ja tak w sumie się nie skupiłam. No jest mój zielony ulubiony oczywiście. Biały i taki bardziej szary. Nie no, ładne kolory. Fajnie, że pasują to właśnie do ścian, bo rzadko to się zdarza. Umywalka są takie nowoczesne, więc dlatego te nasze witraże tutaj ni cholipy nie pasują. Ale spójrzmy. No oczywiście nie urządzamy sobie tej łazienki jako żeby była jakaś tam super, nie? Ale sprawdzamy meble. Bo gdybym miała robić, słuchajcie, urządzać tę łazienkę, to bym spędziła nad nią zbyt wiele czasu. I tak jak powiem Wam, że to mi się podoba, to mi się podoba też. Czarna może być, tak inne kolory, ewentualnie ten, tak inne kolory mi się nie podobają. Kojarzą mi się z latami 90. i 80. Nie podobają mi się te kolory tutaj, jeśli chodzi o armaturę, o wannę typowo. Biały ładny, ale te kolorowe nie bardzo. Jest też umywalka, która jest taka kamienna również. I ciekawe jak z kolorami tutaj. To już, jak ma te takie niestandardowe kolory, to już wygląda dużo lepiej niż wanna moim zdaniem. W wannie uważam, że jest za dużo. W ogóle nie wygląda ten kolor. Czy to jest ten sam kolor? Chyba tak. Ale ten wygląda bardziej na taki grass green, nie taki zielony trawiasty, a ten taki trochę zgaszony. Więc to nie wiem, co o tym myśleć. Niektóre kolory mi się bardzo podobają, niektóre uważam, że nie są aż tak super trafione, aczkolwiek wygląda to bardzo ładnie. Jeśli ktoś lubi takie bardziej właśnie kamienne, nowoczesne, bardziej może surowe wnętrza, to na pewno to będzie to. Tak samo ten kibelek można tu sobie zrobić, o tu na przykład właśnie za tym kamieniem. I to wygląda wtedy super. O, i ten kibel też wygląda jak na jakiejś stacji. Zobaczcie, i ten kolor na bank, ten zielony, to jest taki zielono-niebieski, nie ma takiego koloru, który by do tego by pasował znowuż. Ani ten, ani ten. Moim zdaniem ten nie ten kamień pasuje, ale to ma zupełnie inny kolor. Niby to jest, teraz widać to połączenie, kiedy zrobi się wannę i kibel w jednym tym kolorze i to w jednym kolorze, to to widać, że nawiązuje do tego, a to, że nawiązuje do tego, czyli ta ceramika cała taka. Nie do końca to czuję. Ale no wykonanie znów jest świetne, dlatego chyba zostanę jednak przy białym. Mimo że nudny, to jednak wtedy widać, że to ma jakieś ręce i nogi. Natomiast prysznic jest jakby go nie było. No to jest bardzo dobra nazwa. Ładne.
No i tu możemy sobie już wybrać kolor właśnie tej armatury, ale szkoda, bo tu chcę biały, a tutaj biały mam tylko taki, a na przykład chciałabym czarną wannę, to mam czarny ten kran. Szkoda, że tutaj nie ma więcej możliwości, jeśli chodzi właśnie o te krany, nie? Co mamy dalej? Kwiatek, dramodendron, znam filadendron, rododendron, ale dramodendrona nie znam. <laughs> Ładnie, bo fajnie pasuje na półkę. Czy tutaj wejdzie? Tutaj też wejdzie. O, to jest super. O, no to rozumiem, to jest ekstra. Dodatkowo mamy jeszcze taki kwiatek stojący w takim koszyku jakby wiklinowym, coś takiego w podobie. Ładnie to się prezentuje, trzeba przyznać. Lustro, ekscentryczne odbicie, bardzo ciekawy kształt, nowoczesny i mi się ono bardzo podoba. Trzeba przyznać, że jest ono jakieś, ale nie ma na przykład tego zielonego i niebieskiego koloru. Nie rozumiem, dlaczego tylko tyle jest. Skoro idziemy w te kolory, to idźmy nimi w nie cały czas. Bez tak jakby odstępstw. Szczotka do kibla można oznaczyć jako pamiątkę. Cudownie. Jak zdechnę, to dostaniecie po mnie szczotkę od kibla. Tu za to są wszystkie już kolory. Czyli można na przykład sobie wziąć ten zielony i już tutaj mamy jakiś ten zielony element. To mamy taca chaos kontrolowany, na szpargały jakieś. Tutaj nic nie położymy, ale możemy za to położyć na półce. I jest tutaj jakiś klips i szczotka do włosów. Klips klamra po prostu. I tu też mamy różne kolory zielonego. Ten jest taki mocny, ale znowuż nie ma niebieskiego. Więc to jest takie niekonsekwentne i to jest właśnie rzecz, która powtarza się przy Simsach notorycznie. I nieważne, czy jest robione z twórcami, czy bez twórców, to chyba będzie się pojawiało tak czy siak. Szkoda, że tutaj tak to nie pasuje, że nie można tego zrobić, żeby to się jakoś tak fajnie połączyło. Nawet nie ma podobnego koloru, żeby to się zmeczowało, widzicie? Bez sensu. Bez sensu. Nie powiem. Wyroby mydlane, czyli mamy tacka z jakimiś rzeczami do kąpieli. Jakieś żele, mydło, standardowe, ale ładne. I znowuż teraz tutaj za to nie ma takiego zielonego, ostrego, jak było tam. Za to jest niby granatowy, ja tutaj jednak granatu nie widzę. Szczoteczki do zębów. Bardzo ładnie zrobione, pięknie to jest zrobione. Uważam, że cała ta kolekcja jest zrobiona świetnie. To, że mi jak zwykle kolory nie podpasowały, no to to już jest błąd od początku tak naprawdę chyba istnienia The Sims 4. I to mnie cały czas tak samo triggeruje i nie wybaczam tego absolutnie, bo to jednak jest... Na pewno mają narzucone, na pewno twórcy mają narzucone to, jak to ma mniej więcej wyglądać, są ramy i tak dalej, ale dopasowanie kolorystyczne myślę, że zależy od twórców, przynajmniej mam taką nadzieję. I wtedy zdecydowanie nie wybaczam tego, że tutaj to nie pasuje do tego. I to też nie pasuje do tego. W takim razie dlaczego?
Tego nie ogarniam. Kosz na pranie pięknie pasuje za to do tego kwiatka tutaj w tej doniczce. Bardzo ładne. Pranie złożone stos ręczników. Można tak, można tutaj sobie też położyć. Fajne są właśnie te takie, jak to się nazywa? Ścianka. Fajne jest to, że można na tym kłaść rzeczy. To jest właśnie super. I tu mamy też różne kolory ręczników. Tym razem nie mamy, no tutaj z tym niebieskim jest ten zielony. No i to jest znowu mocny zielony. Czyli no mówię, to jest takie bardzo niekonsekwentne i to mnie nie, to mi się nie podoba. To mi nie pasuje. Tu mamy taki stojak na ręczniki, tym razem nawiązujący do tej armatury, ponieważ ma tę taką obudowę, nie? I znowuż to jest niby z niebieskim, ale nie ma niebieskiego. To jest z zielonym, to ma ten ostry zielony. I mi to się nie podoba. W sensie takim, że to nie pasuje. Mata łazienkowa mała, ale urocza. Podoba mi się, bardzo ładnie wykonana. I tym razem są praktycznie wszystkie kolory, więc to chociaż tyle można dać turkusowe. Można dać mojej ulubionej zieleni. Papier toaletowy, tu by trzeba było na kodzie tak zrobić, żeby to tutaj pewnie też było, ale generalnie papier toaletowy, ładny, nowoczesny, zawieszony w tę stronę akurat. W którą stronę papier wieszacie? W tę czy w drugą? <laughs> No i mamy tutaj, nie ma za to żadnego nawiązania, jeśli chodzi o te kolory zielonego i tak dalej, więc tutaj zupełnie już nic nie ma. Natomiast jest pewnie nawiązanie do tych tutaj rzeczy. Co mamy dalej? Gąbka i szczotka szuruburu. Szuruburu? Tak jest, szuruburu. Pięknie wykonane, a zobaczymy jak właśnie z kolorami. Nie rozumiem, raz ten zielony ma taki szarawy kolor, raz ma taki zielony. Nie do końca to ogarniam, szczerze mówiąc, ale bardzo fajnie kolory do siebie pasują. Ten zielony z tym pomarańczowym, super. Tu mamy za to, możemy zamknąć trochę ten prysznic, tak żeby ta woda nie chlapała po całej łazience. I jest to zwykła szyba i pewnie można zmienić kolory tutaj tego na dole, tych takich, tak. No ładnie. A do tego parawan, również jest parawan, można sobie postawić parawan tak trochę tu, żeby się odgrodzić. I parawan ma kolory natomiast też takie trochę od czapencji. O, i tu jest nawet zmiana jedna, że nie ma tego podzielonego takiego jakby okna. Nie do końca mi się to widzi, bo znów pasuje niektóre rzeczy jak pięść do nosa. I to wszystko. Czy Wam się podobają te kity? Mam nadzieję, że udało Wam się zdobyć kod, że udało Wam się go złożyć. Ja uważam, że ta kolekcja jest bardzo ładna pod względem mebli, pod względem wykonania i tak dalej. Co mi nie pasuje, to oczywiście są te kolory, na które cały czas tutaj narzekam, że one nie do końca do siebie, one wszystkie do siebie pasują, ale że nie ma znowu zmeczowanych rzeczy, że raz jest to, raz jest to, potem tamtego nie ma, znowu tutaj tego brakuje, że nie ma takiej jedności w tym wszystkim, że to nie jest ujednolicone i to mi zawsze przeszkadzało i to będzie mi przeszkadzać i za to odejmuję punkt, bo ta kolekcja ma dla mnie 8 na 10, nie można za wysoko, bo się przyzwyczają.
Dziękuję Wam bardzo, dziękuję również EA za kod dla mnie i dla społeczności. Gratuluję osobie, której udało się wyhaczyć kod do tej kolekcji. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!